Zapraszam Was na kolejny mój film na YouTubie Zdrowy Biznes.
A gadamy o Bogu, gadamy o rodzinie, gadamy o przedsiębiorczości i gadamy o nałogach. Nałogi przecież są fajne, Darku, czyż nie?
Ależ.
Lubię nałogi. Każdy lubi nałogi.
No ja też kocham.
Kurczę. No to... Jaki jest twój ulubiony? Rozsiądę się. U ciebie jest tak dobrze w ogóle. To można się rozpłynąć i popłynąć w jakieś nałogi, czy nie?
Ulubiony nałóg? Tulić się do żony.
No to nie, to bardzo mi to nie jest nałóg chyba.
No, stary, można się nałogowo tulić do żony.
Może być nałóg? Wszystko może być nałogiem?
No, mm, myślę, że tak. Możesz stać się nałogiem, nie? I tak samo możesz stać się bożkiem, nie?
Aha.
Ja to odkrywam również w Biblii, że patrząc, wiesz, analizując pewne wersety w Biblii pod kątem bałwochwalstwa, pod kątem właśnie robienia sobie bożków, my często bierzemy to tak bardzo, wiesz, jeden do jeden, że bożka to ja muszę sobie wystrugać, wiesz, jakiegoś tam światowida, wiesz, z, z,
No jeszcze się mówi o pieniądzach, bo pieniądze, że mogą być bożkiem, nie?
e, tak, ale wiesz, mówię o takich y, tradycyjnych, wiesz, kościelnych, że wiesz, figurki sobie musisz wyrzeźbić i jak będziesz tam się kłaniał i do nich modlił, to to jest twój bożek.
Ale nic więcej, no. Mhm.
A, a myślę, że sprawa jest bardziej skomplikowana albo prostsza, zależy jak patrzysz na to, że bożkiem może stać się właśnie pieniądz, y, twoje dążenie do sukcesu, y, rozumiesz, zapatrzenie się na siebie. Wiesz, wiele dobrych rzeczy może się stać bożkiem, jeżeli przeginasz, rozumiesz, nie? Y, nawet
Nauka na przykład może być bożkiem, nie wiem, czytanie książek może być bożkiem według ciebie?
y, ja y,
Czy, czy, czy pchanie się, siłownia na przykład, tak
to chciałem powiedzieć, fitness. Dzisiaj, wiesz, Instagram pęka w szwach, nie? Sześciopaczki, tu, tego. To jest dobre. Tylko pytanie brzmi, czy ty się za bardzo nie, nie wiesz, nie, nie fisiujesz, nie?
pisiujesz.
I czy ty nie wchodzisz w to tak radykalnie, że rozumiesz, jeden dzień opuściłeś trening i masz takiego moralniaka, że masz ochotę skoczyć z wieżowca, nie?
Aha.
Że gdzieś coś się wydarzyło, nie?
Muszę to powiedzieć, bo to z żoną aż byliśmy tacy w szoku, bo e, spotkaliśmy jednego e, znajomego z, e, z Tomaszowa po prostu i on mówi nam, że on dzisiaj całą noc nie przespał. My byliśmy po nieprzespanej nocy, byliśmy wkurzeni na Tośkę i Tymka, bo nas dojechali, a on mówi, że on nie spał całą noc, bo się nie mógł zasnąć.
Mhm.
Mówi, kurde, nie pójdę rano na trening. Potem nie mógł usnąć dalej, bo mówi, kurde, będę zmęczony, to nie pójdę na trening, nie będę mógł ćwiczyć. I tak nie przespał prawie całej nocy, bo mówi, nie będę mógł rano potrenować. I był wkurzony rano, bo nie był na treningu i dopiero będzie mógł po południu pójść na trening, a nie poszedł rano na trening, nie? I całą noc zmarnował. Eee, na myśleniu o tym, że nie pójdzie na trening, bo jest zmęczony, bo nie może spać.
I teraz powiem ci tak, z mojego punktu widzenia, ty, no to jest śmieszne, o czym opowiadasz, że to jest w ogóle, co to jest za historia, nie? Ale, ale to jest naprawdę faktyczne.
No trochę tak, no.
Ludzie dzisiaj przeżywają takie rzeczy.
A on poważnie to mówił.
No.
I on był serio wkurzony, nie? On był, samym sobą przeżywał.
Ludzie robią sobie problemy z takich rzeczy. Z takich małych rzeczy, które dla większości, którzy będą pewnie oglądać to, co rozkminiamy teraz, że to jest stare niedorzeczne, że w ogóle o czym wy gadacie, jakieś pierdy, nie?
No.
Ale ludzie mają takie problemy.
Hmm.
Ludzie potrafią sfokusować się i sfisiować się na takich dziwnych <laughs> problemach, które nie są problemem, że to jest masakra. I jak ja zaczynam dzisiaj, wiesz, rozmawiać z ludźmi, a, a wie, z wieloma ludźmi rozmawiam, bo wiele ludzi też się do mnie odzywa i, i, i też za to jestem wdzięczny i właśnie też dlatego robię pewne rzeczy w social media, bo ja realnie chcę, chcę pomagać i, i realnie naprawdę ta, ludzie szukają u mnie pomocy. Ludzie chcą dowiedzieć się, co się wydarzyło w moim życiu i dlaczego ja jestem taki szczęśliwy, dlaczego ja jestem taki radosny, dlaczego ja o każdej trudności mówię z uśmiechem. Zaraz oczywiście ktoś może wbić w szpilę, powiedzieć, stary, żadnych trudności nie przechodzisz. Yy, masz cudowne życie, przedsiębiorca i tak dalej, jak z obrazka, idealny, tak, nie?
Tak wyglądasz jak z obrazka, idealny Instagram, Dareczek, no.
Tylko jeszcze muszę troszkę zretuszować moje mimiczne zmarszczki i będę naj, najpiękniejszy.
Botoksik jakiś damy, coś.
No nie, no ja też przychodzę, <laughs> też przechodzę swoje trudy, też przechodzę swoje doświadczenia i nie zawsze jest idealnie, nie zawsze jest lekko. Yy, Ja po prostu chcę wyciągać z każdego doświadczenia, tego trudnego, chcę z tej trudności, chcę wyciągać lekcje. Chcę przechodzić ją, ja, ja po pierwsze jej nie przechodzę już sam, ja przechodzę ją z moim Bogiem, przechodzę z moim Panem, przechodzę z moim cudownym Ojcem, bo On już dzisiaj, wiesz, ja już dzisiaj mogę do Niego mówić Ojcze, mogę do Niego mówić Abba, czyli tatusiu.
Jak to się stało w ogóle, nie? Bo przerwę ci tutaj, bo e, rzeczywiście chciałbym, żeby w kontekście jakby twojej historii, twojego życia, żeby to właśnie była jakaś lekcja, żebyśmy może wyciągnęli tutaj potem jakieś wnioski, bo gadaliśmy o, o twoim płaszczu, jak się zaryczałeś w samochodzie, o tym, jak zacząłeś drążyć, e, odkrywać pewne rzeczy, jak się dotykały, zacząłeś rozumieć sobie tam, wiesz, łączyło ci się fakty. E, odstąpiły ci pewne nałogi, bo Pan powiedział, ja jestem, nie? Dareczku, teraz to uwierzysz, nie?
Tak jest.
I, i wiesz, i e, co się potem działo, jakie ty miałeś w ogóle jeszcze potem może, wiesz, pstryczki takie, że ty gadasz teraz w taki sposób, że dla ciebie nie ma, wiesz, problemów, tylko są wyzwania, e, które, wiesz, są nauką, e, które stają się doświadczeniem po to, żeby stać się jeszcze lepszą osobą, nie?
Amen.
No i wiesz, ja jestem ciekaw, co tam jest jeszcze. Jakbyś mógł jeszcze trochę rozwinąć temat, bo ja wiem, lubisz gadać, nie?
Jest dużo. Jest więcej. <laughs> Jest więcej.
I, i chciałbym cię, nie?
Dzisiaj myślę, że już, dzisiaj myślę, że już odniosę się nawet do, do słowa, ponieważ, ponieważ ja właśnie wszedłem w słowo w momencie, ale to nie było jakieś takie radykalne, że ja wiesz, bo, bo znam takie historie, że ktoś zaczął zarywać noce, nie?
Super, pozaznaczałeś fragmenty tutaj, no.
dwadzieścia, dziesięć godzin, osiem godzin siedział i po prostu zaczął studiować słowo. Ja nie miałem tak. Więc znowu ja wszedłem w jakiś proces, w jakiś proces poznawania. Yy, mimo to, że Poznałem Boga, który jest mocą, który pewne rzeczy w ponadnaturalny sposób odciął w jednej sekundzie. I, wie, i, i ja po prostu wiem, jakim byłem człowiekiem. I, i dzisiaj jak ktoś mnie nie zna i opowia- ja opowiadam to i on mnie słucha i myśli, ale co takiego, wiesz, nadzwyczajnego się wydarzyło. Ale musiałbyś być mną wtedy. I wtedy byś zrozumiał, drogi widzu. Musiałbyś być mną wtedy. Jeżeli dzisiaj masz jakąś taką, nie wiem, najskrytszą swoją tajemnicę, tego, czego najbardziej się w swoim życiu jeszcze wstydzisz albo z czym się jeszcze zmagasz i nie widzisz w ogóle światełka w tunelu, że mogłoby się coś zmienić, to pomyśl teraz o tej rzeczy i wyobraź sobie, że w ciągu jednej sekundy to się zmienia. Czyli to, co było dla ciebie nierealne, to się zmienia. I ja przeżyłem coś takiego, wiesz?
Brzmi rewelacyjnie, wiesz, mówi dawaj, wypisuj receptę, szefie, nie?
Okej, ale widzisz, to było moje, nie?
No.
To było moje. To nie było odcięcie ręki i przyklejenie ręki i wow, nie? Coś spektakularnego. To było coś, co, co zmieniło moje serce, wiesz. Biblia mówi o tym, że jeżeli przyjmujesz Boga, nie? Przez wiarę do swojego życia, czyli chcesz się wreszcie połączyć z Bogiem, bo takie jest w ogóle twoje przeznaczenie. On, on nas przeznaczył przed założeniem świata do, do, wiesz, do tego, żeby być z Nim blisko w relacji i żeby wypełniać swoje powołanie, które On już włożył w nasze serca. No właśnie, tylko że On włożył nam to w to serce, prawdziwe serce, które dostajemy od Niego w prezencie w momencie, kiedy wiesz, burzymy mur grzechu, czyli przyjmujemy ofiarę Jezusa, który zburzył ten mur grzechu pomiędzy mną a Ojcem, Świętym Ojcem. Yy, I to jest niesamowite, bo ja dostaję od Niego serce nowe. Wiesz. Jest napisane, dostajesz, wyrwę ci serce kamienne i dam ci nowe serce mięsiste, wiesz. Się na, narodziłem na nowo. Ja dzisiaj będę o tym mówił, bo ja to wyczytałem w Biblii. Mówię, kurczę, narodziłem się na nowo. O co chodzi? Jestem nowym stworzeniem, ale wyglądam tak samo. Oczywiście, bo narodziłem się na nowo z ducha, z Bożego Ducha. Z ducha, który zamieszkał we mnie. I wiesz, i Biblia jasno mówi o tym, że Bóg zaczyna mieszkać w tobie, że Bóg nie mieszka w świątyniach, Bóg nie mieszka w kościołach, Bóg mieszka w tobie. Jeżeli ty przyjmujesz Boga, czyli poprzez Jezusa Chrystusa, przez jedynego pośrednika, przyjmujesz po prostu całą rzeczywistość Boga do siebie. I wiesz, i zapraszasz go do siebie i on w tobie zaczyna mieszkać. I daje ci nowe serce. I, i nagle twoje życie z, z, przemienia, wiesz, radykalnie. I to jest to.
Rozumem się nie da tego pojąć.
Ciężko. Troszkę ciężko.
No. Trochę, no.
Yy, dlatego, yy, dlatego, wiesz, przyjmujemy pewne rzeczy przez wiarę. Chociaż tak jak mówię, jak zacząłem rozkminiać i zastanawiać się w ogóle nad e, funkcjonowaniem na tym świecie, ja zawsze zadawałem sobie jako dziecko takie pytania w ogóle, Ale, ale co jest? Gdzie, gdzie jest koniec? Rozumiesz? Co to znaczy nieskończoność? Jak wszechświat może być nieskończony? W ogóle jak to jest możliwe, że my tutaj istniejemy? Właśnie tu i teraz i w takiej formie. Wiesz, no jest mnóstwo takich filozoficznych pytań, które jako taki pięcio-sześciolatek w głowie sobie zadawałem, może ośmiolatek. Wow, ale o co come on, rozumiesz? Takie rzeczy, na które nie ma odpowiedzi, rozumiesz? Weź wytłumacz nieskończoność. No nie da się, nie? Weź wytłumacz coś umiejscowione, umiejscowione ponad, poza czasem. Jeżeli my jesteśmy osadzeni tutaj, wiesz, w tej naszej czasoprzestrzeni, gdzie rozmawiamy sobie, wiesz, już naukowcy szukają jakichś innych wymiarów, wiesz, fizyka kwantowa, w ogóle to jest rzeźnia, wiesz, sama fizyka kwantowa to jest taki przełom naukowy, który rozwala głowę.
Tak.
Ja nie, ja nie, nie, nie zagłębiałem się, więc nie będę tutaj się wypowiadał, ale rozumiesz, okazuje się, że jak zaczniemy, zaczniemy wchodzić filozoficznie w ogóle w sens bytu tutaj naszego, to nie jesteś w stanie tego ogarnąć naszym umysłem. Jesteśmy za mali po prostu, nie? No, nie mówiąc o tym, że podobno naukowcy mówią, że wykorzystujemy naprawdę niewielką część naszego mózgu do tego, a gdybyśmy zaczęli wykorzystywać resztę, no to może wtedy byśmy pojęli troszkę więcej tego, co Bóg dla nas przygotował, ale dzięki temu, że, że Bóg wie o tym, jacy jesteśmy jeszcze ułomni w tym w sumie idealnym, pięknym stworzeniu, które Bóg stworzył, dlatego dał nam swoje słowo.
Podobno.
Dlatego dał nam słowo, które, wiesz, przez tyle wieków było pisane przez kilkudziesięciu różnych autorów. Przez autorów, którzy byli w różnych epokach, wiesz, umiejscowieni przez setki, setki lat, nie? Od jakichś pastuchów poprzez królów, nie? I ona jest niesamowicie spójna. Rozumiesz, jakby to pisał jeden autor. Dlaczego? Bo tym autorem właśnie jest Duch Święty, który każdemu właśnie wlał tą inspirację, co ma być napisane na tym, wiesz, na tym zwoju, nie? Bo to wtedy się gdzieś tam pisało na zwojach i tak dalej.
No. Tak wyciągając to w ogóle z kontekstu twoją wypowiedź, to brzmisz jak taki rasowy religiusz. Wyznawca jakiejś religii w ogóle, wiesz.
Kapelusze nie mam tylko i koloratki.
No.
No może, może tak, może, może tak brzmi, ale no to wtedy rozładujmy to.
Jak to jest z tym kapeluszem?
Wiesz, nie mam nic wspólnego z żadną religią, nie mam nic wspólnego z żadnymi kapeluszami i z żadnymi obrzędami.
To czym jest religia?
Dla mnie religia jest yy, również pewnymi rytuałami i nawykami i pewnym sposobem myślenia, że jesteś w stanie sobie własnymi siłami na coś zapracować. A Bóg jasno i precyzyjnie nam pokazał, że my nie jesteśmy w stanie sobie na nic sami zapracować i na nic zasłużyć. Bo wiesz, yy, ja ci powiem taką anegdotę. Yy, Bóg jest święty. Bóg jest święty, a my przez grzech, czyli taką naszą niestety nieświętość, yy, jesteśmy od Niego oddzieleni przez grzech. I ktoś pomyśli, ale o co chodzi? O co chodzi? Wyobraź sobie sytuację, że jesteś w białym garnie-, gajerku. Kupiłeś sobie nowy biały gajerek
Wchodzę cały na biało.
i wychodzisz na jakąś, nie wiem, imprezę, wesele, cokolwiek, nie? I ubierasz się, twoja córeczka, cudowna, piękna, w białej sukieneczce, takiej jak ty. Jesteście po prostu piękni, biali, tak ty, wiesz, patrzysz, błyszczycie, aż tacy święci, wspaniali.
Fotka na Instagrama, cyk.
I, i ona wybiega przed dom i wpada do takiej mega zabłoconej kałuży, nie? Tak, ta, ale tak, puf, nie? Cała. I z płaczem przybiega do ciebie. Tatusiu, tatusiu, tatusiu. I co robi? No, co robi trzyletnia? Czy, czy, czy więcej?
No, niecałe trzy, no.
Co robi trzyletnia córka w momencie, kiedy wpada do kałuży, jest cała mokra, brudna, umorusana i biegnie z płaczem? Czego oczekuje ta córka? Tylko jednego, przytulić się. Tatusiu, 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 zobacz, co się stało. I płacze ci po prostu i chce się przytulić. I, i wiesz, a ty ją kochasz ponad życie. Co robisz?
<laughs> Moja córka pewnie by nie się nie popłakała, tylko w tej kałuży zaczęłaby pływać, bardziej się tam tarzać, ale jeżeli już, jeżeli już by przybiegła do mnie płaczem
Płaczem, chcąc się przytulić. Co byś zrobił?
w białym garniaku, gdzie za chwilę muszę wyjść.
No.
Kaja, Kaja, <laughs> chodź do ciebie. Nie wiem.
Zrobiłbyś tak. I to by jest naturalny odruch i nie wierzę, że ktoś zrobiłby inaczej, bo nie wierzę w to po prostu.
Hmm.
Zrobiłby tak. Kochanie, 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 cudowna, kochanie, bo tatuś jest czysty, tatuś cię zaraz przytuli, tylko czekaj, szybko rozbierzemy, rozbierzemy się, umyjemy się szybko, przebierzemy i tatuś przytuli.
Już rozbieramy się, tak.
To jest naturalne.
Tak.
Wiesz, no bo to byłoby głupie, wiedząc, że jeżeli ją przytulisz w tym momencie, to chłopie nie masz w czym iść na imprezę, na którą właśnie wychodzisz.
Mhm.
Więc a, a no to dlaczego przebierać dwie osoby, jak możesz przebiera, przebrać po prostu córę, przytulić i tak dalej.
Tak.
Oczywiście ktoś zaraz się znajdzie, nie, ja bym przytuliła. No to chwała ci tobie, chwała tobie, okej? Może są wyjątki.
Może ma drugi garniak w szafie.
O, tak, może <laughs> masz trzy garniaki białe i, i akurat czeka, bo właśnie byłeś przygotowany na taką, na taką ewentualność.
Nie, ale po ludzku tak, no przecież to
Ale po ludzku robisz, sorry, kochanie, już, już, już. Oczywiście uspokajasz z miłością i tak dalej, ale nie pozwalasz, wiesz, dotknąć się, nie? Bo te, ten brud, ten, to błoto cię ubrudzi po prostu. Ja to tak widzę z Bogiem, nie? Że Bóg czeka na ciebie, Bóg jest, wiesz, On każdego z nas stworzył do tego, żeby, żebyśmy byli w bliskiej relacji z Nim, ale w momencie, ale no właśnie, w momencie, kiedy Bóg jest święty, wiesz, On brzydzi się grzechów, nie?
w takiej białej sukience.
On jest, on jest świętością. Musisz zrozumieć, że to jest światłość we światłości, to jest coś nieskazitelnego i teraz yy, nie, nie jest możliwe, żeby taki brud przyczepił się do tej świętości. Nie jest możliwe. I jedyną opcją jest umyć się, żeby być czystym.
I po to przyszedł Chrystus. I po to przyszedł Jezus, żebyś mógł ty dzisiaj w, w sposób duchowy obmyć się w Jego krwi, którą On za ciebie fizycznie przelał, żebyś był czysty. I dzięki tego, temu, co On zrobił, ty zostajesz obmyty Jego krwią, świętą krwią. Wiesz, znowu brzmi religijnie, ale jak zaczniemy troszkę wchodzić tak refleksyjnie w to wszystko, wiesz, że przychodzi Stwórca już pokazując to, że wiesz, wchodzi w, przychodzi w ciele, nie? Czyli wyobraź sobie, że Stwórca, wiesz, ktoś ponad wchodzi, wiesz, w stworzenie, tylko po to, że, żeby, żeby coś zrobić dla ciebie z miłości, nie? Żeby, żeby wreszcie usunąć tą barykadę, która cały czas nas dzieli, yy, z miłości. I wiesz, i, i w momencie, kiedy ty się obmywasz tą krwią, czyli przyjmujesz z łaski to, co On dla ciebie zrobił przez wiarę, jesteś czysty. I, i dlatego Paweł pisze w liście do Koryntian na przykład, a Koryntianie robili różne głupie rzeczy na początku, czyli nie rozumieli wszystkiego, czyli nie przemienili jeszcze swojego myślenia i mimo to, że przyjmowali przez wiarę Jezusa, robili jeszcze głupie rzeczy, czyli grzeszyli. I Paweł tam, wiesz, pisał do nich mocno z napomnieniem, nie? Ale pisze w pierwszym wersecie: witam was święci, nie? Święci Koryntianie, nie? Ponieważ my nie jesteśmy święci dlatego, że jakiś, nie wiem, jakaś grupa panów, yy, wiesz, yy, księży się spotka i uzna kogoś za świętego, błogosławionego i tak dalej, tylko my jesteśmy święci dlatego, że sam Bóg nas uświęca. I w momencie, kiedy On w tobie zamieszkuje i ty przyjmujesz Boga, czyli Chrystusa do swojego serca przez wiarę, to ty jesteś święty, bo On cię uświęca. Ty nie jesteś w stanie przez swoje życie się uświęcić. To jest niemożliwe. Nie jesteśmy w stanie przez nasze uczynki na nic zapracować i w, w żaden sposób się uświęcić, nie? I tak jak to piszę na przykład, zobacz, list do Efezjan, bo się przygotowałem, to chociaż coś wam przeczytam, nie?
Tak ustawimy mikrofon, żeby cię dobrze było słychać.
Zobacz. List do Efezjan na przykład w drugim rozdziale, gdzie w drugim rozdziale, w ósmym wersecie jest, Paweł pisze: łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę, czyli to, co przed chwilą powiedziałem, i to nie z was, tylko dar Boga.
No.
I nie z uczynków, aby ktoś się nie chlubił.
To w ogóle zaprzecza, zaprzecza wszelkim religiuszom, że tak powiem. Wszelkiej religii, to co tutaj piszesz, to jest mega, wiesz, ale to jak to się dzieje w ogóle, wiesz, że tu czarno na białym jest napisane.
Wiem, dlatego, dlatego tak bardzo, no. I ja tak samo pojmowałem to z lekcji religii, że ja muszę dziesięć przykazań, że ja muszę w niedzielę iść do kościoła, że ja muszę raz w miesiącu do spowiedzi, że ja muszę i tak dalej, i tak dalej. Były przykazania jeszcze kościelne, Jeszcze takie, siedem grzechów głównych, mniejszych, ciężkie, lekkie. Wiesz co? Dla Boga nie ma znaczenia. Bóg nigdy nie, nie dzielił grzechów na ciężkie, lekkie, co zrobiłeś dobrze, co źle. W ogóle grzech.
Czym jest grzech?
Grzech jest w ogóle chybieniem celu, wiesz, z greki, jak, jak zaczniemy, wiesz, wgłębiać się w ogóle w słowo, wiesz, w słowo zbawienie, nie, nie zbawienie, tylko grzech, słowo grzech, to grzech jest chybieniem celu.
Aha.
Czyli jak zaczniesz w ogóle rozkminiać to, że Bóg dał twoje, do twojego życia, w twoje serce wlał pr-, twoje in-, indywidualne powołanie i jeżeli, wiesz, ty się z nim zaczynasz łączyć w jedno duchowo, nie? Czyli ten mur grzechu yy, się burzy i ty zaczynasz mieć z nim relację, to ty zaczynasz mieć te same pragnienia, które on wlał ci w twoje serce. I ty masz powołanie, które on ma dla ciebie, nie? I, i wszystko, co się mija z twoim powołaniem, które Bóg wlał w twoje serce, jest chybieniem celu. Czyli jeżeli dzisiaj twoim powołaniem, nie wiem, było nagrać ten film, nie wiem, bo to ty musisz ocenić w swoim sercu, a tego byś nie zrobił, to chybiłeś z celu. I mimo to, że nie zrobiłeś niczego złego, to również jest grzech.
Brak decyzji też jest decyzją.
Oczywiście, że tak. Lenistwo jest grzechem, tak? Czyli nic nie robienie.
Ale dobra, bo już miałem ciebie zapytać, to dobra, łaską jesteście zbawieni, pff, luzik, nie?
No jest. I teraz, ale właśnie czekaj tylko.
Jestem zbawiony. I co? I już nie muszę nic zrobić, nie?
No tak, masz rację. I teraz właśnie dziesiąty werset, o którym często się zapomina, czyli pisze, czy, czy, czytamy sobie łaską zbawieni, nie z uczynków, by się ktoś nie chlubił, czyli żebyś nie pomyślał, że to z ciebie coś, że to ty dzięki temu w jakiś sposób zasłużyłeś, masz wakacje.
No i mam wakacje, nie?
Ale Jego bowiem dziełem jesteśmy stworzeni w Chrystusie do dobrych uczynków, które przygotował wcześniej, abyśmy w nich chodzili.
Okej.
Czyli to przed chwilą, co powiedziałem, czyli to pragnienie i to twoje powołanie, to Bóg już przygotował dla ciebie, miał plan, który to jest niesamowite, bo ten plan, który On wkłada, wiesz, w twoje serce, żebyś ty też tego pragnął. To nie jest tak, że On cię do czegoś przymusza, że On tobie mówi, teraz ty masz chodzić jak zegareczek, tak jak ja sobie zażyczyłem, bo ja jestem teraz twoim panem. Nie, to chodzi o to, że to jest niesamowite, to jest ta, wiesz, synergia. To jest tak jak w relacji mąż, mąż-żona, wiesz, jesteśmy inni, jesteśmy bardzo różni, wiesz, z moją Asią, jeżeli chodzi o nasze osobowości i tak dalej, nie? Temperament. Ale my patrzymy w jednym kierunku, mamy, wiesz, wspólną wizję na, na pewne rzeczy. I, i to jest to samo. To ja, ja to rozumiem przez pewną synergię, że Bóg nic nie będzie chciał wkładać mi na siłę, czego ja nie będę pragnął, ale ja też muszę się otworzyć na to, żeby zauważyć w moim życiu to, czego pragnie dla mnie Bóg, bo pamiętaj, że Bóg jako dobry ojciec chce dla ciebie wszystkiego, co najlepsze.
Ale rozkmina, no.
Więc jeżeli zaczniesz tak patrzeć na Boga, czyli nie jako potencjalnego wroga, który chce ci coś narzucać, tylko najukochańszego tatę, rozumiesz, znowu relacja. Mam pięcioletniego syna.
Yy, I ja jestem jego ojcem. Wiesz, mój syn nigdy nie podważył tego, co mu powiedziałem. On mi bezgranicznie ufa. Czyli tato, a jak jest tak, że tak, że wiesz, i pytał coś, a ja mu tłumaczę, nie, synku, jest tak, tak i tak. Aha, dziękuję. On nigdy nie, nie wiesz, nie wziął jakiejś wątpliwości, powiedział, nie, nie, tato, a dlaczego ty tak uważasz? A może jest inaczej? Nigdy, wiesz, on ci ufa bezgranicznie. Dlaczego? Bo przez pięć lat wychowujesz swojego synka, który, dla niego, którego jesteś, dla którego jesteś autorytetem, jesteś ojcem, tatusiem i, i ten synek codziennie przybiega do ciebie i mówi, kocham cię, tatusiu. I wyobrażasz sobie, że on by się ciebie zapytał, że twoja, wiesz, córeczka przybiegłaby i zaczęła coś podważać? Nie, ona ci bezgranicznie ufa. Ty wsadzisz ją na szafę i mówisz skocz i ona na początku powie, nie, boję się, boję się, boję. Ty ją zmotywujesz, lekko pykniesz, wiesz, no ale chodź. No i ona skoczy. I ona nie będzie w ogóle zastanawiać się, czy ty ją złapiesz, czy nie, bo ona wie, że ty ją złapiesz. Nie? A my dzisiaj troszkę stawiamy Boga w opozycji, czyli no wiesz, bo on może mi źle, ja wolę swoją niezależność, swoją wolność, nie rozumiejąc, że my nie jesteśmy wolni. My nie jesteśmy wolni. Biblia jasno mówi, że my jesteśmy niewolnikami.
Czego? Kogo? Czego? Świata, grzechu?
Niewolnik, niewolnikami świata, niewolnikami systemu, niewolnikami grzechu, niewolnikami innych ludzi, niewolnikami pieniędzy, niewolnikami roz-, swojego gonienia za twoim króliczkiem.
Nie wiem. Ludzi. No.
Ty stary, no jesteś niewolnikiem. Gdzie ty masz tu wolność? Niewolnikiem podatko-, podatkowym, rozumiesz? Niewolnikiem zusu. Stary, czego ty nie jesteś niewolnikiem dzisiaj? My u-, urodziliśmy się w pewnym, wiesz, w pewnym ogródku, w pewnej klatce, która dzisiaj tak wygląda i my jesteśmy tego niewolnikiem. Yy, ale tak, Biblia mówi tu jasno, że my jesteśmy niewolnikiem grzechu, bo to wszystko yy, no, prowadzi do, wiesz, yy, z pobudek egoistycznych często. Ja nie mówię, że zaraz ktoś znowu będzie łapał, ale to teraz nikt nie jest, nic złego, nikt nigdy nic w, w, w życiu dobrego nie zrobił. Oczywiście pewnie zrobił. Teraz znowu musimy zacząć rozkminiać, a, a co jest dobre, a co złe, yy, które dobro jest dobrzejsze. Wiem, że nie ma takiego słowa. Rozumiesz? Yy, czy która prawda jest prawdziwsza, nie?
Już jest.
Yy, gdy, nie wiem, twój synek umiera i mój, twoja córka umiera i jesteśmy w tym samym szpitalu i jest tylko jedna maszyna, która może uratować im życie, a umierają na to samo, to które dziecko podłączyć pierwsze do tej aparatury? Nie, nie, proszę, proszę, Broniar, twoja córeczka ładniejsza, niech mój umrze. Nie, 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 Darku, nie, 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 to moja córka niech umrze. Rozumiesz? Ja oczywiście znowu tak trochę żartobliwie, prześmiewczo dałem taki radykalny przykład, ale my tak często robimy, nie? Wiesz, cały czas jesteśmy podzieleni.
Ten ma rację, tamten ma rację, nie? Tu pisiory, tam, wiesz, liberalni, tu jacyś homofoby, tu L G B T, tutaj covidianie, tu antycovidianie, tu tacy, tu tacy. I zobacz, i z każdym byś nie rozmawiał, każdy ma swoją rację, nie? I, i, i teraz kto ma rację? Które dobro jest dobrzejsze? Jego czy jego? To są wszyscy ludzie, którzy pragną bycia dobrym, pragną, y, według ich ideologii, oni są dobrzy i chcą dla innych dobrze. Ale ta druga strona też uważa, że jest dobra i że ta ich ideologia jest dobra.
Dokładnie.
I teraz weź.
Gdzie jest prawda? No, no weź, no gdzie?
No, no właśnie. Dlatego ja uważam, że trzeba się odnieść. Dlaczego mamy sądy, które mają coś rozstrzygać, czyli mamy ustalone prawo i mamy coś rozstrzygać.
Hm.
Podobnie jest z prawem Bożym. I ja odnoszę się, ja wierzę bardzo głęboko w to, że to pismo jest natchnione, że ono jest naprawdę natchnione przez Boga i dlatego uważam, że trzeba odnieść się do tego, co stanowi prawo, nie? A Biblia jasno mówi o pewnych prawach, o tym, co jest dobre, co jest złe. I chybienie celu, czyli wszystko, co jest tak naprawdę chybieniem w, w twoje powołanie, które Bóg złożył ci w, cel, wiesz, w twoim sercu, yy, przygotował do dobrych uczynków, żebyś w nich chodził, z łaski, tylko żebyś uwierzył, to jest wszystko trzy wersety. Nic więcej, stary. To jest cała Ewangelia. Cała Ewangelia. I wiesz, takich wersetów to ja ci znajdę mnóstwo, gdzie tylko masz trzy wersety i one tak naprawdę pokazują wszystko. Kim się stałeś, kim jesteś, jakie to jest proste, żeby przyjąć przez wiarę i kim masz się stać i jaki jest cel twojego życia. To jest wszystko, wiesz?
Tylko żeby uwierzyć. Naprawdę uwierzyć.
Tak. I albo jesteś w niewoli pod, wiesz, pod panowaniem diabła, albo jesteś w niewoli pod panowaniem Chrystusa, czyli Boga. I, i ty wybierasz.
I to jest proste.
To jest bardzo proste.
A wybór należy do ciebie. I o tym będziemy rozmawiać, bo rozmawiamy o przedsiębiorczości, rozmawiamy o rodzinie i rozmawiamy oczywiście o Bogu, o tych właśnie sprawach, o których Darek teraz pięknie tutaj podsumował.
Ładnie mnie przyciąłeś. Kończymy.
Ha, do zobaczenia, cześć!
Zapraszam Was na kolejny mój film na YouTubie Zdrowy Biznes.